Siemaneczko, z tej strony Agro Mati, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie nietypowo. Jest to odcinek taki informacyjny, mam do sprzedania, jak widzicie, kilka modeli rolniczych, przewijają właśnie one się wam w przeciągu tego, co ja mówię. Tak więc co, będzie link w opisie do Olixa, wystarczy tam wejść i po prostu zobaczycie większość moich ogłoszeń, mówię modele w skali jeden trzydzieści dwa, w skali większej, mniejszej, więc mówię, mam nadzieję, że każdy sobie coś znajdzie dla siebie, tak więc co, no zapraszam. Tak więc tak, wchodzimy sobie w opis filmu i klikamy w link. E, wchodzi nam link do ogłoszenia pod tytułem Ziku Płuki skala jeden trzydzieści dwa. Tam jest taki pług do kupienia, jak widzicie, piątka zagonówka. I żeby zobaczyć więcej moich ofert, jakie są traktory, inne rzeczy, klikamy tutaj w ogłoszenia użytkownika, bo wystarczy na sam ten obrazek tego człowieka. I widzicie, tu nam się wyświetlają wszystkie moje ogłoszenia. Mam też przy okazji do sprzedania Lego, ale głównie są modele rolnicze, jak widzicie, jakieś ładowarki, traktory. Więc mówię, jeśli coś wam się spodoba, właśnie kupujcie śmiało, piszcie wiadomości na ulicy czy na YouTubie. Też mam, widzicie, kilka modeli, nawet nowych, zapakowanych, po prostu nieużywanych, bo kiedyś się kupiło, a potem stwierdziło się, że jednak by się z tego hobby trochę rezygnowało. Sprzedaję troszeczkę, ponieważ no, mam już za, za mało miejsca na to, a też potrzebuję pieniędzy na wydatki, mamy tutaj nowe dwa traktory, jakiegoś masejka, tam jest co. Wchodźcie, kupujcie, no co, ja wam dziękuję za odcinek, do kolejnego odcinka, na razie, cześć!